Drugie zadanie egzaminacyjne na placu manewrowym to jest ruszanie z miejsca oraz jazda pasem ruchu do przodu i do tyłu. W tej części zadania w pierwszej kolejności musisz uruchomić silnik. 2. Zwrócić uwagę, czy zgasły wszystkie czerwone kontrolki umożliwiające dalszą jazdę. 3. Włączyć odpowiednie światła do jazdy w ruchu drogowym. Następnie upewnić się możliwości ruszenia i przejechać pasem ruchu do przodu i do tyłu. Pamiętaj, że w tej części zadania bardzo ważna jest obserwacja toru jazdy do przodu i do tyłu, w szczególności do tyłu. Najechanie na pachołek bądź linię powoduje przerwanie egzaminu. Jeżeli widzimy taki krytyczny błąd, że za chwilę go popełnimy, zatrzymajmy pojazd i poprośmy egzaminatora o drugą próbę. A teraz zaprezentuję, jak poprawnie wykonać to zadanie. W pierwszej kolejności uruchamiamy silnik. Zwracamy uwagę, czy zgasły wszystkie czerwone kontrolki uniemożliwiające dalszą jazdę. Włączamy odpowiednie światła do jazdy w ruchu drogowym. Upewniamy się możliwości ruszenia. Włączamy pierwszy bieg. Zaczynamy jazdę pasem ruchu do przodu, następnie do tyłu.